Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku, w który nagrywamy w dniu dzisiejszym. Dzisiaj jest piątek, 8 marca 2024 roku. Rano rozładowałem towar i podjechałem sobie na najbliższy parking. Dostałem zlecenie koło godziny 10 i w zleceniu było, że załadunek dopiero od godziny 16 i ponoć miało być 1000 kilo do załadowania, więc pojechałem zapytać się, wcześniej byłem koło godziny chyba tutaj 13, zapytać się w firmie Darchner, a czy jakoś tak, a nie pamiętam.
Skręć w lewo, Mercedes-Straße.
To jest ogólnie duża firma logistyczna w Niemczech, czy mnie załadują wcześniej. Niestety nie załadowali. Musiałem podjechać o godzinie 16 równej. Wówczas dostałem przepustkę, dostałem dokumenty do załadunku. Podjechałem pod rampę, podstawiłem się i musiałem się załadować samemu, a dokładnie to się firma nazywa Dachser. I jedziemy weekendowo na Austrię. Taka jest, a nietypowa sprawa, że rozładunek jest w poniedziałek o północy w pierwszym miejscu, drugi rozładunek jest o godzinie bodajże trzeciej. Między północą a trzecią mam być w pierwszym miejscu, a potem do chyba piątej mam być w drugim miejscu. W pierwszym miejscu otwierają o godzinie 24 w poniedziałek, więc podjadę sobie tak koło godziny 23 w niedzielę pod firmę, o północy otworzą. Ściągniemy te kilka kartoników, co tam mam
Po 200 metrach skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd, B28, następnie skręć w prawo.
i będę wtedy ruszał do tego drugiego miejsca. Pierwsze miejsce jest praktycznie przy granicy ze Słowenią, więc przypuszczam, że nic ciekawego się nie powinno dziać według tego, ale jedziemy dzisiaj, myślę, że dojedziemy do tej 20.
Skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd, B28, następnie skręć w prawo.
Dojedziemy do 20, staniemy sobie, resztę sobie zostawimy, myślę, że na jutro. Albo gdzieś w okolice Monachium być może ruszymy, ale to wszystko ogólnie zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Skręć w prawo, B28.
Ja Was zapraszam oczywiście do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, ponieważ dla Was to jest tylko chwila, prawdę mówiąc, to nic Was nie kosztuje. Jest to Całe darmowe. I dzięki tym waszym subskrypcjom, komentarzom, lajkom dajemy znać platformie YouTube, algorytmom YouTube, że warto rozwijać kanał, ponieważ nie mamy jeszcze ustawionego zarobkowania, nie spełniamy jeszcze tych limitów, które YouTube wymaga od YouTuberów, żeby włączyć zarobek na filmie.
Jedź B28 przez 19 kilometrów.
Wówczas YouTube chętniej poleca takie kanały, gdzie jest monetyzacja ustawiona, a te, które nie są ustawione jako zarobek, te już mniej chętnie, ale jeżeli jest duża aktywność podczas premier, w ciągu tych pierwszych dni, bardzo chętnie te odcinki promuje i poleca do nowych użytkowników, a dzięki temu rozwijamy ten nasz kanał wspólnie i rozwijam nie tylko ja, ale dzięki waszej pomocy, bo wy oglądacie, wy się w to włączacie, więc bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Naprawdę warto, ponieważ te odcinki będą się pojawiać regularnie, początkowo w każdą sobotę między godziną 17 a godziną 18, a potem ogólnie zobaczymy, jak to wszystko się nam rozwinie. Być może te odcinki będą częściej, na przykład 2 razy w tygodniu. Taki jest plan, ale zobaczymy ogólnie, jak to wszystko wyjdzie. Ja was zapraszam do oglądania.
A zatrzymaliśmy się wziąć prysznic. Pomimo tych teorii, że ceny są po 7, po 10 euro, jeszcze są prysznice, które kosztują 3 euro, jak ten. Kabina jest dosyć mała, ale jest w miarę porządek. Samo podłoga, etc.
Bierzemy prysznic i będziemy jechać dalej w kierunku Austrii. Myślę, że jeszcze ze 100 km i będziemy ruszać dalej już bliżej celu, żeby stanąć, żeby to w niedzielę o północy rozładować. Więc do usłyszenia już po prostu z trasy. Dajcie mi kilka minut, wykąpię się, odświeżę i będziemy ruszać. Wróciłem z kąpieli. Wzięty szybki prysznic i jedziemy dalej. Myślę, że tak około 270 jeszcze w dniu dzisiejszym przejedziemy, żeby zostawić sobie na dzień jutrzejszy i na niedzielę około 200 km, czyli myślę około 200 km jeszcze powinniśmy zrobić w dniu dzisiejszym, czyli jest godzina 21. Powinniśmy jechać gdzieś do godziny tam 23 z kaczykiem. Więc do usłyszenia potem, jeżeli się coś ciekawego będzie działo, bo chwilowo nic ciekawego nie ma, więc nie ma co opowiadać wam za bardzo.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of
Moi kochani, ja idę spać. Jest godzina po 23, prawie dochodzi 24. Nam do poniedziałku zostało około 280 km. Myślę, że jutro od wieczór ruszymy. Będziemy nagrywać dalszy odcinek, a wówczas teraz idę spać, żeby jutro wstać i żeby jutro dalej coś wam nagrać. W takim razie do dnia jutrzejszego trzymajcie się, do potem. Ziemniaczki. A cześć, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj jest sobota, po godzinie 12. O 11 zacząłem robić obiad. W dniu dzisiejszym jest w moim jadłopisie schabowy, smażony na smalcu. Do tego mizeria i ziemniaczki tłuczone z dodatkiem troszkę wody i cebulki. Jeżeli słyszę na parkingach, że nie jesteśmy w stanie ugotować sobie obiadu lub nie mamy czasu ugotować, A przykład jest dzisiaj sobota, z tego mięsa będę miał aż do poniedziałku to mięso. Do tego ugotuję sobie ryż na tygodniu. Jutro ryż, jutro jeszcze zrobię sobie rosół do tego i mam obiad pełnowartościowy, dobry, smaczny i w miarę zdrowy i przede wszystkim dający mi energię. Jeżeli ktoś nie ma faktycznie czasu, no to trzeba popatrzeć to, co robi, albo jakimi trasami jeździ, bo to też od tego zależy, ale myślę, że każdy sobie znajdzie ten czas, żeby chociaż na tygodniu, co drugi dzień 40 minut zarezerwować i zrobić sobie przepyszny, dobry obiad na kilka następnych dni. Więc do usłyszenia potem, jak będziemy startować ponownie w trasce. Dzisiaj jakieś 100 km do przejechania i na jutro zostanie nam też około 100 km, więc do usłyszenia potem. Cześć, witajcie. Jesteśmy ponownie już w trasie, jest sobota. My wyruszyliśmy w stronę Austrii, jest godzina 21:02. Jakby się ktoś pytał, dlaczego wyruszyliśmy właśnie o tej godzinie, a nie na przykład z rana, to należy sobie przypomnieć, że jestem dalej w Niemczech i że w Niemczech w transporcie od 2,8 tony obowiązuje nasz czas pracy kierowców zawodowych, czyli musimy wypisywać swój czas pracy na wykresówce, czyli na tak zwanym tachobook. I właśnie dzięki temu, że musiałem pauzę tygodniową sobie zrobić, zrobiłem tak zwaną pauzę tygodniową skróconą, czyli 24 godziny. Patrząc, o której godzinie w dniu wczorajszym stanąłem, więc musiałem o tej samej godzinie po 24 godzinach sobie wyjechać. Przy czym w ciągu dwóch następnych tygodni muszę sobie odebrać właśnie o tą dodatkową, o te dodatkowe godziny, które w dniu dzisiejszym skróciłem, muszę odebrać sobie pauzę, czyli na przykład będę musiał w ciągu 2 tygodni zrobić 48 godzin pauzy plus te 24 godziny, które sobie zgarnąłem wcześniej. I to oczywiście jeżeli chodzi o dokument, o tachobooka wyrysować, bo nikt nie będzie stał 3 dni i odpoczywał w busie. Jeszcze w busach nie mamy dopóki co tachografu cyfrowego, czyli nie mamy samego urządzenia i nas obowiązuje tak zwana księga kłamstw, żeby to tam tylko ładnie wyglądało. O to właśnie w ten sposób muszę zrobić w ciągu 2 tygodni, ale że na święta będę zjeżdżał, no to będzie fajnie to wyrysowane.
Więc jeżeli coś by było, no to będzie to w miarę fajnie, ciekawie wyglądało i przynajmniej żadnego problemu nie dostanę niczego za brak tachobuka, a jedynie ktoś będzie miał utarty nos, inaczej mówiąc, ale ja was zostawiam z widokiem na niemiecką autostradę. Nic się w ogóle nie dzieje chwilowo, w ogóle jest noc, więc ten odcinek będzie taki dosyć, dosyć monotonny. Nic, prawdę mówiąc, ciekawego się nie działo i raczej nic ciekawego się nie będzie działo. W dniu jutrzejszym oczywiście odcinek będziemy kończyć, ponieważ nie będę wam pokazywał samego procesu rozładowywania tego towaru, ponieważ to także będzie w nocy rozładunek i nie chcę, żeby to było gdzieś potem jakiś problem, jakieś ale i tak dalej, więc zostawiam to, jak wygląda mój dzień po prostu. A że mój dzień pracy się zaczął o tej godzinie, więc wam pokazuję to, co mam przed sobą.
Cześć, witajcie w dniu dzisiejszym, kończymy odcinek. Życzę Wam standardowo miłego dnia, miłego wieczoru oraz spełnienia wszystkich marzeń, jakie tylko chcecie, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wiem, że ten odcinek mało ciekawy, mało fascynujący, ale tak samo wygląda mój codzienny dzień, czyli nie ma dni, kiedy jest coś ciekawego się dzieje, ale są także takie dni, gdzie się nic nie dzieje i po prostu takie dni także musimy nagrywać. W takim razie cześć.